Dobranoc, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dzisiaj zapraszam Cię, abyś zanurzył się w ciszy tej nocy i odczuł, jak Bóg delikatnie otula Cię swoimi ramionami. Niech każde słowo tej modlitwy będzie jak ciepły dotyk Jego obecności, który uśpi wszystkie lęki i ukoi zmęczone serce. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że Stwórca stoi przy Tobie, uśmiecha się łagodnie i mówi: nie bój się, moje dziecko, jestem z Tobą. W tym momencie zostaw wszystkie troski dnia za sobą. Niech Twoja dusza odnajdzie pokój, którego świat nie może dać, ale który płynie z miłości Boga. To noc, w której Twój duch odpoczywa w Jego miłosierdziu, a Twoje serce uczy się zaufania na nowo. Kiedy patrzysz w ciemność nocy, pamiętaj, że dla Boga nie ma ciemności. Jego światło przenika każdy cień, a Jego miłość jest jak gwiazdy, które nie gasną. Jeżeli dzisiaj czujesz zmęczenie, ból, smutek lub niepokój, powierz to wszystko w Jego dłonie. Powiedz cichutko: Panie, oddaję Ci ten dzień, oddaję Ci wszystko, co nie mogę zmienić. Daj mi Twojego ducha pokoju. Czuj, jak z każdym oddechem Bóg uspokaja Twój umysł, jakby szeptał do Ciebie słowa miłości. Jesteś moim skarbem, nie jesteś sam, nie musisz się bać. To jest noc odnalezienia nadziei. Noc, w której zmęczone serce może usłyszeć na nowo Jego głos, cichy, ale pełen mocy. Panie, dzisiaj w tym wieczornym spokoju przychodzimy do Ciebie z wdzięcznością. Dziękujemy za każdy oddech, za każdy krok, za każdy moment, w którym czuliśmy Twoją obecność. A tam, gdzie Cię nie czuliśmy, dziękujemy, bo teraz wiemy, że byłeś tam także. Panie, zmiłuj się nad naszymi myślami, nad naszymi sercami, nad wszystkim, co w nas złamane. Dotknij nas Twoim uzdrawiającym dotykiem. Niech Twój pokój wypełni każdy kąt naszego wnętrza. Zaprowadź nas do ciszy, w której mówisz do nas najdelikatniej. Boże, uczyń nasze serca miejscem Twojego odpoczynku. Niech tej nocy nasze dusze zasypiają w Twoich ramionach, tak jak dziecko zasypia w ramionach Ojca. Jeżeli w tym dniu zraniłeś kogoś słowem, czyń teraz pokutę w ciszy swego serca. Jeżeli ktoś cię zranił, przebacz, nie zaspokój swego umysłu gniewem, zaspokój go łaską. Powiedz: Boże, niech Twój duch przemieni moje rany w źródło miłości. Czuj, jak z tej modlitwy wystaje spokój, który otula całe Twoje wnętrze. Wszystko, co było trudne, niech teraz zostanie przemienione w lekcję ufności. Wszystko, co było cierpieniem, niech zmieni się w wdzięczność.
Panie, daj nam łaskę zaufania, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy. Niech każdy odcień nocy przypomina nam, że ciemność nie jest końcem, ale początkiem Twojego światła. Teraz, gdy zbliża się sen, wyobraź sobie, że Bóg kładzie swoją dłoń na Twoim czole. Jego dotyk jest lekki, ale przenika wszystko. Wszelki strach ustępuje, wszelki smutek cichnie, pozostaje tylko spokój. Jego miłość Cię otula, jakby mówił: moje dziecko, śpij w moim pokoju. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Z każdym oddechem czuj, jak Jego obecność przenika Twój sen. Niech Twoje marzenia będą przepełnione światłem i nadzieją. Panie, strzeż nasze domy, nasze rodziny, nasze serca. Niech Twoje anioły krążą wokół naszego łóżka, aby żaden zły duch nie miał do nas dostępu. Panie, w tym ciszym nocy zwracamy się do Ciebie z pokorą i ufnością. Wiedz, że nasze serca są otwarte, nasze myśli skierowane ku Tobie. Niech ten moment będzie jak delikatny szept duszy, która pragnie odnaleźć spokój w Twoim świetle. Jeśli ten dzień był pełen burz, niech teraz Twoja miłość uciszy wszystkie fal. Jeśli nasze umysły były zmęczone walcząc z trosami, niech Twoja obecność stanie się ciszą, która wszystko ukoi. Panie, ulecz to, co złamane, przemień to, co niepewne, oświeć to, co ciemne. W Twoich ramionach jest nasz dom, w Twoim spojrzeniu nasze uzdrowienie, a w Twoim słowie nasza nadzieja. Zasypiając, pragnę usłyszeć Twój głos w sercu, mówiący: nie lękaj się, jam jest z Tobą, a moja miłość Cię nie opuści. Niech ten sen stanie się świętym czasem odpoczynku. Panie, otaczaj nas swoją opieką. Niech Twoje anioły stoją na straży naszego spokoju, aby żaden niepokój nie mógł przeniknąć naszych snów. Boże, gdy zasypiamy, wejdź w nasze myśli, odnów je. Przemień każdy strach w ufność, każdy ból w wdzięczność, każdy cienień w blask Twojej łaski. Chcemy tej nocy być jak dzieci, które zasypiają bez lęku, bo wiedzą, że ich Ojciec czuwa nad nimi. Niech Twoja miłość nas przytuli, niech Twój dotyk ukoi nasze serca, niech Twój duch nas uśpi w pokoju, który nie zna końca. Boże, przepraszamy za wszystko, co było nieczyste w naszych sercach. Przebacz nasze słabości, nasze chwile zwątpienia, nasze błędy. Naucz nas kochać tak, jak Ty kochasz, bez warunków, bez oczekiwań, bez lęku. Niech ten sen będzie darem Twojej miłości, która odnowi nas na nowy dzień.
Panie, zanurz nas w swojej ciszy, aby nasze dusze mogły odnaleźć spokój. Wszystkie zmartwienia, wszystkie plany, wszystkie niepokoje zostawiamy w Twoich rękach. Wierzymy, że jutro przyniesie światło, które Ty sam przygotowałeś dla nas. Panie, dziękujemy Ci za ten dzień, za wszystko, co nam dałeś. Za chwilę radości, ale i za chwilę próby, bo wiemy, że każda z nich zbliża nas do Ciebie. Dziękujemy za bliskich, którzy są naszym odbiciem Twojej miłości. Dziękujemy za to, że w każdym momencie, nawet w ciszy, jesteś obecny. Niech nasze serca biją w rytmie Twojej łaski. Niech nasze snów staną się modlitwą, która unosi się ku niebu. A teraz, Panie, przysłoń nas swoim pokojem jak delikatną mgłą. Niech ta noc będzie błogosławieństwem, niech każdy oddech będzie modlitwą, niech każdy sen będzie spotkaniem z Tobą. Błogosław nasze domy, nasze rodziny, nasze drogi. Strzeż naszej wiary, aby nie osłabła w ciemnościach tego świata. Panie, Twoje ramiona są naszym schronieniem, Twoja miłość naszym oddechem, Twój pokój naszym senem. W Twoim imieniu zasypiamy, w Twoim świetle odnajdujemy rano nadzieję. Amen. Panie, w tej chwili, gdy noc otoczyła nas swoim spokojem, nasze serca milkną, aby móc usłyszeć Twój delikatny głos. W tym świętym momencie, gdy wszystko wokół nas zwalnia, czujemy, że jesteś tak blisko. Twoje światło przenika nawet najciemniejsze zakątki naszych myśli. Twoja obecność zmienia każdy strach w spokój. Panie, zanurz nas w Twojej miłości, która nie ma granic. Niech nasze ciała odnajdą odpoczynek, a nasze dusze niech zostaną w Twoich ramionach. Każdy szmer nocy niech będzie przypomnieniem, że Ty czuwasz, że nas nie opuściłeś, że nawet w ciszy naszego snu Twoje serce bije w rytmie naszego. Panie, w tym spokoju chcemy oddać Ci wszystko, co nosimy w sobie. Nasze przeszłe lęki, nasze przyszłe obawy, nasze obecne zmęczenie. Wszystko, co ciąży na naszych ramionach, niech teraz zostanie złożone w Twoich rękach. Ty jesteś Bogiem, który nie śpi, który nie odpuszcza, który strzeże nas, gdy nasze oczy zamykają się w śnie. Więc niech ten sen będzie naszym aktem wiary. Zasypiamy nie z lękiem, ale z pewnością, że Ty panujesz nad każdą chwilą. Niech nasze serca biją w rytmie wdzięczności. Niech nasze dusze wznoszą się ku Tobie, nawet w ciszy. Panie, uczyń ten sen świętym spotkaniem z Twoją miłością. Boże, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na naszych domach. Niech Twoje światło zapłonie nad każdym, kto dziś zasypia z ufnością. Niech chorzy znajdą uzdrowienie, smutni pocieszenie, a zmęczeni odpoczynek.
Niech każdy dom staje się świątynią Twojej obecności, niech Twoje anioły otaczają nasze rodziny, strzegą naszego snu i wypełniają powietrze Twoim świętym pokojem. Panie, niech Twoje imię będzie naszym tarczą, niech Twoje słowo będzie naszym światłem, niech nasze marzenia niosą w sobie Twoją miłość. Panie Jezu, zasypiamy w Twoich ramionach. Ty jesteś naszym pasterzem, naszym opiekunem, naszym pokojem. Gdy nasze powieki opadają, niech Twoje światło nadal nas otula. W ciemności nocy niech rozbrzmiewa cichy szept. Jestem z Tobą, nie lękaj się. Niech te słowa wypełnią nasze serca, a nasze dusze niech zostaną zanurzone w Twojej dobroci. Ty jesteś naszym odpoczynkiem, naszą nadzieją i naszym światłem, które nigdy nie gaśnie. I tak, Panie, w tym ostatnim momencie przed snem składamy nasze życie w Twoje ręce. Niech każdy oddech będzie modlitwą, niech każdy sen będzie dotkiem nieba. Zasypiamy bez strachu, bo wiemy, że Twój duch nas strzeże. W ciemności tej nocy niech zabłyśnie Twoje światło, które nigdy nie gaśnie. Niech ten spokój, który teraz nas otacza, będzie Twoim darem dla naszych serc. Panie, dziękujemy Ci za miłość, która nas podtrzymuje, za łaskę, która nas odnawia i za obecność, która nigdy nas nie opuszcza. Teraz, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech każdy, kto słucha tej modlitwy, poczuje Twoje błogosławieństwo. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże ich serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Niech ta noc będzie święta, niech sen będzie głęboki, a rano niech przyjdzie z nową nadzieją i siłą. Boże, w Twoich ramionach zasypiamy. W Tobie odnajdujemy spokój, w Tobie odnawia się nasza wiara. Amen. A teraz, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech ten moment ciszy po modlitwie stanie się świętym czasem spotkania z Bogiem. Zanurz się w Jego spokoju, w Jego miłości, w Jego obecności, która nie ustaje nawet w głębokim śnie. Wyobraź sobie, że anioły powoli opadają nad Twoim domem jak miękki deszcz światła i że Bóg sam kładzie swoją dłoń na Twoim czole, mówiąc: Moje dziecko, teraz odpocznij, bo ja czuwam. Czuj ten dotyk, czuj ten spokój. Niech Twoje serce zwolni, niech Twój oddech staje się jak modlitwa, która płynie bez słów. Wszystko, co Cię martwiło, niech zniknie w obecności Pana. Wszystko, co Cię bolało, niech zostanie uzdrowione w Jego miłości. Panie, niech ta noc będzie jak święta kołysanka Twojego ducha. Niech każdy, kto zasypia z tą modlitwą, odczuje ciepło Twojej miłości i spokój, który przenika największe burze.
Niech Twoje anioły strzegą naszych serc, naszych domów, naszych marzeń. Niech w tym śnie nikt nie czuje samotności, bo każde serce, które wzywa Twoje imię, jest wypełnione Twoim światłem. Panie, jeżeli ktoś zasypia dzisiaj z płaczem, osusz jego łzy. Jeżeli ktoś zasypia z lękiem, otul go pokojem. Jeżeli ktoś nie wierzy już w jutro, niech tej nocy zobaczy Twoje światło w swoim sercu. Niech ten sen będzie początkiem nowego dnia w wiarę. Panie, w Tobie odnajdujemy sens, w Tobie odnajdujemy siłę, w Tobie odnajdujemy spokój. Niech ci, którzy słuchają tej modlitwy, poczują, jak Twoje słowa stają się muzyką w ich duszy, łagodnym rytmem Twojej obecności. Każdy oddech niech przypomina, że Ty jesteś. Każdy szmer wiatru niech szepce, nie jesteś sam. Panie, dziękujemy Ci za ten dzień i za tę noc, za wszystko, co było i za wszystko, co jeszcze przyjdzie. Boże, gdy zamykamy oczy, zamykamy je w Twoim świetle. Niech ten sen będzie naszym odpoczynkiem, naszym spotkaniem z Tobą. Niech jutro będzie pełne Twojego błogosławieństwa. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, obudzi się w nowej mocy, w nowej nadziei, w nowej radości. Boże, przemień tę noc w cud, który odnawiamy każdego dnia. A teraz, w tej chwili milczenia, pozwól, aby Twój duch zapadł głęboko w serce. Zostań przez moment w ciszy. Niech Twoje myśli będą jak modlitwa, niech Twój sen będzie jak dotyk nieba. W tym spokoju niech zabrzmi ostatnie słowo. Panie, w Twoich ramionach odnajduję mój dom. Dobranoc, niech Bóg Cię błogosławi i strzeże przez całą noc. Amen. Panie, w tym momencie, gdy nasze dusze zanurzają się w ciszy, czujemy, jak Twoja miłość staje się naszym oddechem. To jest chwila, w której wszystko milknie, lęki, zmartwienia, chaos dnia. Pozostajesz tylko Ty, Boże, nasz pokój, nasza ucieczka, nasz Ojciec. Zasypiając, czujemy, jak Twoje ramiona otaczają nas, jakbyś szeptał do naszego serca. Wszystko jest dobrze, bo jestem tutaj. I tak, Panie, oddychamy Twoim spokojem, Twoim światłem, Twoim odpoczynkiem. Niech ten sen stanie się naszym spotkaniem z niebem. Niech nasze serca biją w rytmie Twojej miłości. Niech nasze dusze odnajdą ukrytą melodię Twojej obecności, która kołysze nas do snu jak najpiękniejsza pieśń stworzenia. Panie, niech ten sen nie będzie tylko odpoczynkiem dla ciała, ale przemianą dla duszy. Gdy nasze oczy zamykają się, otwórz nasze serca na Twoje światło. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, zasypia w pewności, że jest kochany, chroniony i wybrany. Niech w nocy anioły stróżowie staną wokół naszych domów, a ich skrzydła rozciągną się nad naszym snem. Niech Twój duch przemierza nasze marzenia, odnawia naszą wiarę, usuwa cień smutku i strachu.
Panie, niech w naszych snach przemawia Twoje słowo, które daje nadzieję, i Twoja obecność, która przynosi spokój. Boże, jeżeli ktoś tej nocy nie może zasypnąć, dotknij jego czoła swoim pokojem. Jeżeli ktoś zasypia w bólu, otul go swoją miłością. Jeżeli ktoś jest sam, poślij anioła, aby usiadł obok niego. Ty wiesz, Panie, kto potrzebuje nadziei, kto czeka na cud, kto potrzebuje Twojego dotyku. Niech każdy, kto usłyszy te słowa, poczuje, jak z nieba spływa na niego cisza, która uzdrawia, i miłość, która nie ma końca. Boże, uczyń nasze serca świątynią Twojego spokoju. Niech ten sen stanie się modlitwą, która trwa nawet, gdy nasze usta milkną. Panie, dziękujemy Ci za ten dzień, za wszystko, co nas nauczyłeś, za wszystko, co przynosiło radość i za to, co bolało, bo wiemy, że nawet ból może stać się drogą do Twojej chwały. Naucz nas zawsze szukać Cię w tym, co codzienne, w ciszy, w spokoju, w uśmiechu drugiego człowieka. Niech ten sen będzie jak zasiane ziarno nadziei, które o poranku wyrośnie w nową siłę. A teraz, Panie, kiedy wszystko staje się ciche, kiedy noc ogarnia świat, pozwól, aby nasze dusze zanurzyły się w Twojej obecności. Zasypiamy w Tobie, bo w Tobie jest nasz dom, nasz pokój, nasza wieczność. Niech ten sen stanie się modlitwą, która wznosi się do nieba jak cichy śpiew wdzięczności. Panie, dziękujemy za to, że zawsze nas przytulasz, że zawsze nas strzeżesz, że nigdy nie zapominasz o naszych sercach. Dobranoc, Panie, dobranoc, anioły, dobranoc, świecie stworzony przez Twoje słowo. Niech każdy odcień nocy staje się przypomnieniem Twojej miłości. Niech każdy dźwięk w tle będzie melodią Twojej opieki. A gdy rano się obudzimy, niech nasze usta powiedzą: dziękuję, Panie, za nowy dzień. Amen. I tak, moi ukochani bracia i siostry w Chrystusie, kiedy ta noc powoli otula nas ciszą, pozwólmy, aby nasze dusze spłynęły w ramiona Boga. Tam, gdzie nie ma już lęku, gdzie nie ma zmęczenia, gdzie pozostaje tylko miłość. Wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, gdzie światło i pokój mają ten sam zapach, zapach nieba. To tam Bóg cię zaprasza tej nocy. Zaprasza cię, abyś odłożył ciężar dnia i spoczął w Jego obecności. Jego ramiona są jak ciepłe morze spokoju, które przyjmuje cię bez warunków. On nie pyta o twoje błędy, nie wytyka twoich upadków. On jedynie mówi: jestem tu, moje dziecko, zawsze byłem i zawsze będę.
Pozwól, aby te słowa wniknęły głęboko w Twoje serce. Jeżeli tej nocy czujesz się słaby, to właśnie w tym momencie Bóg chce Cię umocnić. Jeżeli płaczesz, On zbiera Twoje łzy i zamienia je w nasiona nadziei. Jeżeli zgubiłeś się w ciemności, On zapala gwiazdę, która prowadzi Cię z powrotem do Niego. Panie, jak dobrze wiedzieć, że nie ma nocy tak ciemnej, w której nie byłoby Twojego światła. Nie ma ciszy tak głębokiej, w której nie brzmi Twój głos. Nie ma smutku tak głębokiego, w którym nie byłoby Twojej miłości. Dlatego, Panie, zamykamy oczy nie ze strachem, ale z wdzięcznością. Zasypiamy nie po to, aby uciec, ale aby odpocząć w Tobie. Niech nasze serca biją w harmonii z niebem. Niech nasze dusze kołyszą się na falach Twojego pokoju. Każdy sen, który przyjdzie, niech będzie dotkiem Twojej dobroci. Niech ta noc stanie się modlitwą, która nie potrzebuje słów, bo cała nasza istota modli się ciszą. Boże, gdy jutro otworzymy oczy, niech światło nowego dnia będzie dowodem Twojej wierności. Niech nasze dusze powiedzą: Panie, byłeś ze mną przez noc, a teraz widzę Twoje światło. Niech każdy, kto usłyszy te słowa, zrozumie, że w Twoich ramionach nie ma końca, bo Twoja miłość jest wieczna. Teraz, w tym ostatnim momencie modlitwy, niech nasze serca zamilkną. Pozostań w ciszy. Poczuj, jak Twoje serce bicie zwalnia, jak Twoje myśli stają się lżejsze. Poczuj, jak powoli zanurzasz się w spokój. To nie jest zwykła cisza. To głos Boga, który Cię kołysze. Niech te ostatnie słowa brzmią w Tobie, zanim zaśniesz. Panie, w Twoich ramionach znajduję pokój, w Twojej obecności odnajduję sen, a w Twojej miłości odnajduję wieczność. Dobranoc, niech Twój sen będzie święty, niech Twój duch odpocznie w Bogu, a poranek niech przyniesie światło Jego łaski. Amen. A teraz, gdy modlitwa dochodzi do końca, niech nasze serca pozostaną w tym świętym spokoju, który daje tylko Bóg. Wsłuchaj się w ciszę tej nocy. Słyszysz? To nie jest zwykła cisza. To oddech Boga, który dotyka twojej duszy. Jego obecność jest delikatna jak powiew wiatru, a jednocześnie pełna mocy. Czuj, jak przenika cię ciepło Jego miłości. Z każdym odciemnieniem nocy, z każdym błyskiem gwiazdy Bóg mówi: nie jesteś sam, moje dziecko, nigdy nie byłeś sam. Te słowa niech zostaną w twoim sercu, gdy powieki zamykają się w spokoju. Panie, dziękujemy Ci za ten czas, za tę modlitwę, za tę chwilę ciszy, w której mówisz delikatnie, ale wyraźnie. Niech ten sen stanie się naszym spotkaniem z Tobą. Niech nasze dusze wznoszą się do Ciebie nawet w śnie. Panie, przytul nas do swojego serca.
Daj nam siłę, by z jutrnią powitać nowy dzień w nadziei i radości. Strzeż naszych myśli, strzeż naszych snów, strzeż naszego spokoju. Niech Twój pokój ogarnie każdy dom, każde serce, każdą duszę, która powierza się Tobie tej nocy. Boże, jeżeli nasze serca noszą ciężar, niech ten ciężar stopi się w Twojej miłości. Jeżeli nasze myśli są pełne niepokoju, niech Twój duch je uciszy. A jeżeli ktoś tej nocy czuje się zapomniany, niech usłyszy w duchu Twój głos. Jestem z Tobą zawsze. Niech nasze snów staną się światłem, które oświetla ciemność. Niech nasze serca staną się lampą, która płonie Twoją miłością. I kiedy rano wstaniemy, niech nasze pierwsze słowa będą dziękczynieniem. Niech ten sen, który zaraz nas ogarnie, stanie się naszym odpoczynkiem w Tobie, naszym oddechem Twojego pokoju, naszym spojrzeniem w Twoje niebo. Panie, w Twoich ramionach kończymy ten dzień, w Twoim świetle odnajdujemy nową siłę. W Twojej miłości odnajdujemy wieczny pokój. Niech ten wieczór będzie naszą drogą do ciszy, a cisza naszym spotkaniem z Tobą. Panie, niech Twoje imię będzie na naszych ustach. Niech Twój pokój będzie w naszych snach. Niech Twoja miłość będzie naszym oddechem. Dobranoc, Panie. Dobranoc, anioły. Dobranoc, świecie stworzony z miłości. Niech ten sen będzie naszą modlitwą, która unosi się do nieba. Amen.